Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku opowiem Wam coś niecoś odnośnie mojego ulubionego e-bike'a, którym jest Freego F jeden Pro. Dostałem go lata temu na współpracę. Większość sprzętu, który dostaję w barterze, to czasem się nimi trochę bawię, gdzieś tam oddaję je dalej znajomym, rodzinie, gdzieś tam sprzedaję. Mogę z nimi zrobić co tylko chcę. No ale ten zagościł mnie na dłużej i dzisiaj dowiecie się właśnie dlaczego. Nie nabiłem jakiegoś bardzo dużego przebiegu, bo jak się możecie domyślać, jeżdżę różnymi sprzętami, czy to hulajnogami, czy innymi bajkami, które dostaję i nagrywam dla Was reklamy. Tym jeździłem tak bardziej okazyjnie, raczej po bułki, przysłowiowe właśnie jakieś zakupki szybkie, gdzieś tam lightowy cruising po mieście w wolnej chwili. Z takich pierwszych zmian to wsadziłem sobie wyświetlacz taki, mam tu do niego też moduł sterujący pod Bluetootha i to tyle. Irytowała mnie jedna rzecz. Pierwszą zmianą, jaką poczyniłem w zasadzie od początku, to tutaj mam ukryty sterownik pod spodem. Rozkręciłem sobie całą zabudowę, wyjąłem go i podkleiłem taką pianką po prostu wypełniającą, bo ten komputerek, który był w środku, strasznie mi latał na wertepach. Jak wjechałem na jakieś dziury, coś takiego, to on strasznie się obijał gdzieś tam w tej puszce w ramie i to wydawał po prostu takie niechciane dźwięki, więc podkleiłem go sobie czymś takim. To jest wypełniacz właśnie, który przychodzi między innymi z e-bike'ami. On gdzieś tutaj jest, o właśnie, usadowiony, żeby coś chronić. Fajna sprawa, bo to idealnie wypełniło pustą przestrzeń i od tego czasu jest cichutko. Przy okazji pokażę Wam właśnie, do czego są te piórniczki, bo co jak co, przydają się. W środku włożę rękawiczki, bo bez tego to łapki zaraz są suche. W ogóle na tych e-bike'ach to się jeździ jak na motocyklach, także no, trzeba pamiętać o okularach, to naprawdę must have każdego ridera. E, Blokatka do zamykania, tutaj filozofii nie ma. Według mnie bez sensu jest inwestowanie w jakieś drogie uloki czy tego typu inne zabezpieczenia, bo jak ktoś Was ma z tego zdziesionować, to, to tak czy siak Was okradnie, więc to jest tylko prowizorka. Jak gdzieś tam, nie wiem, podjeżdżałem sobie na plac zabaw pochodzić z detektorem, to podpinałem go sobie tylko po to, aby, wiecie, ktoś nie podleciał i nie odjechał mi na tym sprzęcie, więc to jest prowizoryczne zabezpieczenie. Ale co do takich lepszych zabezpieczeń, to mam tutaj też wsadzony G P S. On jest na razie wrzucony luzem. On oczywiście nie powinien być tutaj tak wrzucony, bo łatwo go zajumić, wywalić, pozbyć się go. Ja go sobie schowam, oczywiście zainstaluję tutaj w rowerze zaraz. Wystarczy ruszyć nim dosłownie o milimetr i momentalnie przychodzi nam powiadomienie w aplikacji w telefonie. Także jest to bardzo fajne i bezpieczne rozwiązanie. Z całego serca polecam, zobaczcie sobie, sprawdźcie ich markę NotiOne. Dostałem od nich sporo sprzętów, sporo różnych innych G P S-ów. Na stronie znajdziecie też w skromniejszym budżecie, bo do stu dwudziestu złotych tam około, w zależności jakie są promocje, rabaty, no to tam możecie dorwać takie mniejsze, które możecie na przykład sobie przypiąć gdzieś do hulajnogi, do kluczy. Pozostając w temacie zabezpieczeń, przyszła mi paczuszka od marki Pidzoom. Mamy tutaj przeróżne sprzęty, między innymi zabezpieczenie ładowarki.
Mamy też system monitorujący powietrze w kołach. Klaksonik, no bo tutaj niestety ten dzwoneczek rowerowy tak trochę nie pasuje do tego e-bike'a, mi się wydaje. No mamy taki motorower fajny, rasowy, wiecie, konkretna maszynka, tu dzwoneczek jak zabawkowego rowerka dla dzieci. Także wjechał, zobaczcie, taki klaksonik. Otworzymy sobie, zunboxujemy od razu. Za ten klakson, zobaczcie, jaka to jest bestia. Musicie zapłacić około pięćdziesiąt dolków, także no trochę to kosztuje, ale to nie jest byle jaki sprzęt. Zobaczcie, ładujemy go sobie e, przez U S B C, także już najnowsza technologia. <laughs> Najnowsza technologia, nie jakieś bateryjki badziewia. Wchodzi tutaj. Teraz mocowanko sobie przeplatamy tędy i będziemy mogli go zamontować. Ale ciężka bestia jest. <laughs> Ale zajawa, nie? Brakowało mi tego, naprawdę. Poza tym oczywiście fizycznym guzikiem mamy jeszcze taki przenośny, którym możemy sobie zabezpieczyć rower. Ja nie sądziłem, że to ma takie opcje. Patrzcie na to. Odblokowujemy go. Teraz możemy spokojnie użytkować rower. E, powiedzmy, że nie wiem, jedziemy sobie gdzieś, podjeżdżamy do sklepu, mamy to w ręku, klikamy sobie tutaj zabezpieczenie, idziemy sobie na zakupki. Inscenizacja, podchodzi złodziej. Prum, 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 patrzcie, chcę sobie wziąć rower. I przypałowa jest, nie? Dobra, trzeba to wyłączyć. <laughs> Jezu, jak tu dudni, nie? Nie wiem, czy to słychać w kamerze, ale jest grubo, po prostu mózg odpada. Tutaj jeszcze to rezonuje u mnie w garażu. Ale zarąbisty patent, nie? Marka Pidzoom odezwała się do mnie, mówią, wybierz sobie jakieś sprzęty od nas, przetestuj, wrzuć recenzję na YouTube'a, będzie fajnie, nie? Mówię, no dobra, spoko, nie? Mam tu badziewiacki klaksonik, no to wezmę sobie taki mocniejszy, lepszy. Nawet się nie zgłębiałem, że on ma takie opcje. To jest coś pięknego, ja już rozumiem, dlaczego to tyle kosztuje. <laughs> Poza tym mamy tu jeszcze funkcję klaksonu, czyli zdalnie możemy sobie bejtować ludzi, wiecie, ktoś podchodzi, ogląda sobie motorowerek, a ja robię coś takiego. <laughs> A wiecie, co jest tak naprawdę najlepsze? Że to działa plug and play. Myśmy to wyjęli przed chwilą z pudełka, nie trzeba było nic tutaj synchronizować, tworzyć jakiś kąt, wiecie, łączyć się po Bluetoothie, Wi-Fi, wkładać bateryjek, nawet akumulatorki są naładowane, dodatkowe bateryjki mamy w zestawie. Luksus. E, pozostając w temacie zabezpieczeń, mam od Pidzoom jeszcze taki oto G P S-ik. Zobaczcie na tą miniaturkę. Mały, ale wariat. Ładowany oczywiście na U S B C i to też najnowsze standardy, bo zobaczcie, mamy tutaj magnetyczne ładowanie, czyli Tutaj sobie wystarczy zbliżyć, cyk i się ładuje. Baja, baja. Tutaj jest miejsce na kartę SIM, także on w odróżnieniu od tego poprzednika, który Wam pokazywałem, ten wymaga zarejestrowanej karty SIM, czyli musicie iść do sklepu, do kiosku, nie wiem, kupić jakąś tam dowolną kartę, która po prostu będzie wysyłać sygnał, musicie ją doładować, nie wiem, za pięć złotych raz na rok, żeby ona po prostu działała i będzie wam to, będzie Wam to działać w systemie G S M. E, taki G P S-ik, wiadomo, można sobie gdzieś ulokować. Tu macie jeszcze specjalny case do niego, także może zademonstruję. Patrzcie, działa to w ten sposób, że wsadzacie go sobie tutaj. Tutaj macie zatyczkę i na przykład wkręcacie sobie, nie wiem, o, tu, tak? No tu akurat będzie on na widoku, ale w takiej puszce w obudowie to jakiś tam, wiecie, byle pierwszy lepszy złodziej to nie będzie wiedział, o co chodzi. Wiadomo, no takie sprzęty trzeba gdzieś kitrać, nie? Czyli tam, gdzie macie sterownik, na przykład, no nie wiem, wozi go w piórniku. Gdzieś w takich rowerach można sobie zawsze to schować, także miejcie to na uwadze. E, no ja już mam G P S-ik, także ten poleci do mojego ziomeczka i zabezpieczymy za jego pomocą jego e-bike'a. Do tego oczywiście macie jeszcze dedykowaną aplikację, także tam na bieżąco możecie monitorować, ustawiać różne powiadomienia i tego typu alerty dotyczące bezpieczeństwa. Na końcu pozostało nam zamontować czujniki ciśnienia w dętkach. To chyba nie powinno być większej filozofii. To też oczywiście możecie zamontować w zwykłych rowerach, możecie sobie to wrzucić do jakiejś hulajnogi elektrycznej, pełna dowolność. W zestawie oczywiście mamy przewód do ładowania, wszystko w najnowszych standardach, zobaczcie, magnetyczne ładowanie. Voila, pięknie. Zobacz teraz, człowiek, jaki tu jest kokpit, nie? Jak w jakiejś wyścigówie. Dobra, montujemy sensory zgodnie z instrukcją. Tutaj jest schowana bateryjka od zegarka, także można zdjąć obudowę i sobie wymienić, ale to raczej będzie trzymać długo. Jak widzicie, sensor pokazuje nam, że mamy za mało ciśnienia z tyłu. To by się zgadzało, bo właśnie z takich usterek, no to niestety, ale gdzieś tam kiedyś jeżdżąc musiałem najechać w jakiś tam, nie wiem, lesie, chyba na jakieś kolce albo coś, jakiś szajs. I coś mi chyba siedzi w oponie, bo nie łapie kapcia tak do zera, tylko jak gdzieś tam rower przez jakiś czas po prostu stoi albo go użytkuje, no po prostu schodzi mi powietrze, tak powiedzmy, yy, spada gdzieś tam raz w miesiącu, dobrze jest je dopompować i wtedy jest optymalnie, nie? Także sensorki na pewno się przydadzą, będę sobie na bieżąco monitorował, ile tego mam. Szczerze nie chce mi się rozbierać, nie? Bo to, to nie schodzi aż tak szybko, żeby to było męczące, to powiedzmy raz, co dwa miesiące na przykład dopompuję i jest git, nie? Powietrze dopompowane, ile teraz mamy? dwadzieścia trzy P S I, no i się zgadza, zgadza się. Z przodu też sobie dopompujemy do dwóch barów. No, tak jak widzicie, wszystko fajnie działa, pokazuje dokładnie, ile jest. Na wyświetlaczu możemy sobie jeszcze podejrzeć stan naładowania naszych sensorów. E, mamy tutaj jeszcze termometr, czyli taka ciekawostka, nawet nie wiedziałem, że to jest w standardzie, w zestawie. E, za ten sprzęcik, jeśli chcielibyście sobie kupić, musicie dać osiemdziesiąt dolków.
Tak, wiem, można dorwać oczywiście takie sensory znacznie taniej, ale tu płacicie za markę, za standard, za fajną jakość wykończenia, za to, że po prostu Wam to będzie działać. Także no, do Was należy wybór. Standardowo w opisie zamieszczam link do sklepu, także jeśli ktoś z Was chciałby sobie zamówić te sprzęty, które Wam właśnie teraz pokazuję, testuję, no to tam oczywiście wszystko znajdziecie. Na pewno słyszeliście już różne historie o tym, jak e, ładujecie gdzieś tam sprzęcik, e, ktoś gdzieś podłączył jakiś sprzęcik do ładowania, a tu nagle wielki pożar, wybuch, coś się dzieje i chata spalona. Żeby tego uniknąć, trzeba inwestować w takie balansery. W standardzie niby te sprzęty elektryczne no już posiadają takie zabezpieczenia, ale różnie z tym bywa. Zobaczcie, mały gadżecik, a cieszy i to zapewni Wam spokojny sen. Jeśli będzie jakiś spadek napięcia, to wszystko zmierzy, odczyta i zapewni bezpieczne ładowanie, a w zasadzie to odetnie dalsze, dalsze podawanie prądu, ewentualnie przyjmie na siebie jak jakiś U P S, no i nie swajczy Wam głównego akumulatora. W standardzie mamy przewód, no i jeszcze można sobie dobrać końcówki, które będą pasować do Waszych e-bike'ów, hulajnóg, wszelkiej maści różnych innych sprzętów. Długi przewód podpinamy sobie do wyjścia, bo on będzie nam prowadził po adapterku do naszego wejścia w akumulator. No ale zanim jeszcze, no to wiadomo, mamy tutaj standardowy charger od e-bike'a, także jego sobie wpinamy tutaj w wejście, jak widzicie jest input, cyk. No i wpinamy się do akumulatora, cyk. I patrzcie, jaka magia się dzieje. Pokazuję tutaj czas ładowania, ile watów idzie, voltów, wszystko ustawione na bezpieczne ładowanie dla naszego źródłowego akumulatora. Zobaczcie widzowie, jak to wygląda pięknie. Lecimy na myjnię, bo trzeba umyć rowerek, żeby pokazać, zrobić jakieś tam lepsze zdjęcia. A że po zimie go nie myłem, no to czas najwyższy. Rowerek, jak widzicie, umyty, pogoda dopisuje, także lecimy, testujemy sprzęty. Jak trochę na tym pojeżdżę, to nagram dla Was jeszcze jeden odcinek, w którym pokażę i opowiem coś niecoś więcej o tym sprzęcie, o tych wszystkich gadżetach, które dostałem, także szykujcie się na dokładniejszą recenzję. Do usłyszenia wkrótce.